Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy. Moi drodzy, wybrałam kartę dnia i dzisiejszą kartą dnia jest wisielec, moi drodzy, czyli dzisiejszy dzień jest na przewartościowanie waszego życia, wywrócenie spraw do góry nogami. Postawicie swoje obecne życie na głowie, burząc wartości, jakimi do tej pory żyliście, tak? Czujecie, że musicie pogodzić się z pewną sytuacją. Jest to dzień na oddanie się, oddanie swojego życia, poświęcanie się dla kogoś innego. Czujecie niechęć do podejmowania wysiłku i walki. Wolicie nie robić nic niż w dzisiejszym dniu wziąć na siebie jakieś ciężary. Stwierdzacie, kochani, że nie zależy Wam na niektórych krokach, tak? Rezygnujecie z rozwiązywania problemów. Moi drodzy, jest to dzień w zawieszeniu, w nierobieniu żadnych nowych rzeczy, w analizie, w sprawdzaniu, w analizie waszego dotychczasowego życia, tak? Wasze plany, wasze marzenia, wszystko dzisiaj idzie w tok rozmyślania. Dzisiaj walczycie umysłowo i duchowo. Czujecie, że wasza samorealizacja jest w dzisiejszym dniu zawieszona, bez nowych kroków, bez podejmowania jakichkolwiek kroków, tak? Dziś po prostu zmieniacie też i przewartościowujecie swoje podejście do życia, a to wszystko przez to, że dzisiejszy dzień poświęcacie na analizie, tak? Na analizie dotychczasowych rzeczy, dotychczasowych kroków. Czyli w dzisiejszym dniu tak naprawdę nie robicie nic oprócz analizy wewnętrznej. Oprócz analizy wewnętrznej. Moi drodzy, do tej karty dobrałam jeszcze kartę przesłań i jest to medalion. A medalion mówi nam o sentymencie, tak? O szczodrości, o miłości, o rodzinie i o waszych przede wszystkim emocjach. Więc moi kochani, w dzisiejszym dniu wasz sentyment pokaże Wam, jak przeanalizować wasze życie, tak? Wasza miłość, wasza rodzina. W dzisiejszym dniu będziecie spędzać dzień w wyciszeniu, w oddaleniu od wszystkich. Słuchajcie, wszystko to będziecie dzisiaj analizować, każdy aspekt waszego życia, tak? Z satysfakcją podchodzicie do pewnych kroków, do pewnych rzeczy, do pewnych momentów w waszym życiu, tak? Natomiast w dzisiejszym dniu, tak jak pokazuje karta wisielca, wszystko to analizujecie, sentymentalnie, kochani, podchodzicie do życia, tak? Czujecie miłość, czujecie przywiązanie, ale czujecie też, że wszystko to, czym do tej pory byliście i jesteście, musicie sprawdzić, przemyśleć, tak zwanie przegryźć, tak? Wszystko, co dotyczy waszego życia. I to w aspekcie pracy, w aspekcie miłości, w waszym ogólnym aspekcie waszej aury, tak? Czujecie, że potrzebujecie dzisiaj podejść delikatnie i na pewno podchodzicie emocjonalnie do wszystkich rzeczy, które w Waszym życiu się dzisiaj zadzieją. Kochani, dajcie sobie pozwolenie na to przeanalizowanie, pozwólcie sobie na sprawdzenie Waszych emocji, tak? I być może kroki, które dzisiaj postanowicie, że będziecie wykonywać, pokażą Wam nowe światło i nowe drzwi do Waszych kolejnych etapów w Waszym życiu. Życzę Wam dzisiaj, kochani, otwartego umysłu, dużo radości. Niech Wasze serce poprowadzi Was w dobrym kierunku. Nie podejmujcie dzisiaj żadnych radykalnych zmian, natomiast Wasza analiza jest Wam dzisiaj bardzo mocno potrzebna. Życzę Wam, kochani, spokojnego, cudownego dnia. Pozdrawiam.